Czy wiesz, co to znaczy Kummerspeck, Hüftgold, Speckgürtel, sich fremdschämen? Jeśli nie, zostań ze mną do końca, a jeśli wiesz, to też zostań, bo być może warto. Cześć, ja nazywam się Ania, ty jesteś na kanale Ania Uczy Niemieckiego i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kilka takich słów, które są trudno przetłumaczalne na język polski, albo w ogóle nieprzetłumaczalne, albo składają się z dwóch różnych słów i to, z jakich słów się składają, niekoniecznie sugeruje na to, co one ostatecznie oznaczają, no albo są z jakiegokolwiek powodu fajne. Więc zaczynamy. No to pierwsze słowo der Kummerspeck. Der Kummer to zmartwienie, der Speck to sadło, słonina. No i co to może znaczyć razem? Jakieś sadło zmartwień? No trochę tak. Der Kummerspeck oznacza przyrost wagi spowodowany zajadaniem stresu, czyli jak się stresujemy, no to zajadamy nasze problemy, to powoduje, że mamy więcej tłuszczu, gorzej wyglądamy, jesteśmy grubsi, no i mamy jeszcze więcej zmartwień. No i może przetłumaczmy sobie takie zdanie. Po rozwodzie ona nie mogła uniknąć przyrostu wagi, tak? Ponieważ tak się tym martwiła, tyle jadła, no że tyła i tyła. Nach der Scheidung konnte sie den Kummerspeck nicht vermeiden. Albo jeszcze jedno zdanie. Bezskutecznie próbowałam zwalczyć moje dodatkowe kilogramy spowodowane zajadaniem stresu. No bo tak to jest, że nie jest chyba łatwo w takim momencie, jak się stresujemy, jeszcze schudnąć, tylko wręcz przeciwnie, jemy, jemy i stajemy się coraz grubsi. Vergeblich versuchte ich, meinen Kummerspeck zu bekämpfen. Das Hüftgold. Die Hüfte to biodro, das Gold to złoto. I jeszcze zanim powiem, co to znaczy, chciałam zwrócić uwagę na taką jedną rzecz. Kiedy mam takie słowa, które składają się z dwóch różnych, albo nawet trzech czy czterech różnych, no różnie bywa w języku niemieckim, to zawsze to słowo ma taki rodzajnik jak to ostatnie słowo, jak ten ostatni człon, czyli tutaj w tym przypadku Gold. Jako że mówimy das Gold złoto, to das Hüftgold, no to też jest das, też jest rodzaju nijakiego. No ale co to znaczy to złoto na biodrach? To złoto na biodrach to są boczki, takie wałeczki, oponki, tak się to pieszczotliwie mówi. No, powiedzmy sobie takie zdanie. Po świętach nagromadziłam trochę wałeczków, tak? Jakby to tak było, że przez 2 dni sobie nagromadzimy te wałeczki. No ale zawsze jest na co zwalić. No i to będzie Nach Weihnachten habe ich etwas Hüftgold angesammelt. Albo ktoś tak chce powiedzieć, jak ktoś mówi, a ty musisz schudnąć, to ktoś powie żartobliwie, nawet nie próbuję pozbyć się mojej oponki, ponieważ to są moje rezerwy awaryjne. No i w sumie co prawda, to prawda. Ich versuche sogar nicht, mein Hüftgold loszuwerden, das sind meine Notfallreserven.
No i jesteśmy w temacie tłuszczu. Der Gürtel to pas, der Speck to, tak jak już powiedziałam, słonina, sadło. Tylko co to tutaj znaczy? To nie ma nic wspólnego tak naprawdę z tłuszczem. Tutaj chyba ten tłuszcz tak bardziej jest w przenośni powiedziany. Der Speckgürtel to jest taki gęsto zaludniony obszar podmiejski, przedmieścia. Tak, jako że już w centrach miast nie ma miejsc na budowę nowych budynków, no to coraz więcej się buduje tam, gdzie się jeszcze da, gdzieś tam na przedmieściach. No i coś takiego to jest właśnie der Speckgürtel. I powiedzmy sobie takie zdanie. Wyprowadziłam się na przedmieścia, żeby płacić mniej za mieszkanie. No powiedzmy, że tak jest, że na przedmieściach jest taniej. To też różnie bywa. Na przedmieściach są też często jakieś takie luksusowe dzielnice. Także tutaj też muszę powiedzieć, że zdania są podzielone, co to ten Speckgürtel znaczy, bo niektórzy ludzie twierdzą wręcz, że to są takie luksusowe dzielnice. No ale z tego, co ja zdążyłam zaobserwować, Speckgürtel to są raczej ogólnie rzecz biorąc takie przedmieścia. No ale dobra, wyprowadziłam się na przedmieścia, żeby mniej płacić za mieszkanie. Ich bin in den Speckgürtel umgezogen, um günstiger zu wohnen. Albo przedmieścia oferują wspaniałą mieszankę terenów zielonych i życia miejskiego. No ja tak uważam, fajnie jest mieszkać gdzieś tak na przedmieściach, bo jest fajnie, a jednak do miasta zazwyczaj da się też w miarę szybko dojechać. Der Speckgürtel bietet eine großartige Mischung aus Grünflächen und Stadtleben. I teraz mamy taki czasownik. Poprzednio miałam rzeczowniki, teraz czasownik. Fremdschämen, sich fremdschämen. Fremd to znaczy obcy, sich schämen to wstydzić się. Myślę, że to jest taki czasownik, który się dość często słyszy, mimo że nie ma on odpowiednika w języku polskim. Raczej go chętnie używamy, bo jest potrzebny i wiemy, co znaczy. Ale jak ktoś nie wie, sich fremdschämen to znaczyć wstydzić się za kogoś. Czyli na przykład jak ktoś z naszej rodziny coś tam źle zrobi, no to wstydzimy się za tą osobę. Na przykład mama mówi, że tak nie mogła słuchać koncertu swojej córki, tak, bo córka tak źle grała, nie wstydząc się za nią. Ich konnte mir das Konzert von meiner Tochter nicht anhören, ohne mich fremd zu schämen. Albo często też jak ktoś się upije, tak, ktoś jest pod wpływem alkoholu i głupio gada, na przykład jakiś wujek na weselu, możemy powiedzieć, a, wstydziłam się za mojego wujka, jak on był na weselu pijany. Ich musste mich fremdschämen, als mein Onkel auf der Hochzeit betrunken war.
Dalej mamy verschlimmbessern. Verschlimmern to pogorszyć, verbessern to poprawić. No, czyli można coś albo pogorszyć, albo poprawić. Albo można coś pogorszyć z zamiarem poprawienia i to właśnie oznacza słowo verschlimmbessern, czyli my mówimy po polsku przedobrzyć, coś po prostu pogorszyć poprawkami. Na przykład chciałam poprawić projekt, ale w ostatecznym rozrachunku tylko go pogorszyłam. Ich wollte das Projekt verbessern, aber letztendlich habe ich es nur verschlimmbessert. I muszę powiedzieć, że mnie to słowo tak najbardziej kojarzy się z takimi sytuacjami, kiedy na telefon wchodzi jakaś nowa aktualizacja, człowiek się cieszy, że będzie lepiej, a jest gorzej. No one są potem poprawiane jeszcze raz i w ostatecznym rozrachunku naprawdę działają lepiej. No ale na początku ma się to wrażenie, że one zostały verschlimmbessert. Czyli powiedzmy sobie takie zdanie, nowe oprogramowanie zostało pogorszone przez aktualizację. Die neue Software wurde durch das Update verschlimmbessert. Dalej mamy sturmfrei. Sturm to szturm, burza, wichura. Frei to wolny. Co może być wolne od wichury? Wolne od wichury może być mieszkanie, kiedy w nim nikogo nie ma, mamy święty spokój, mamy tak zwaną wolną chatę. No nie mamy podobnego słowa w języku polskim, dlatego właśnie to słowo znajduje się w tym wideo, bo trudno je przetłumaczyć. No i powiedzmy sobie takie zdanie, kiedy mam wolną chatę, urządzam imprezę. Wenn ich sturmfreie Bude habe, schmeiße ich eine Party. No i zwróćcie uwagę na to sformułowanie sturmfreie Bude. Zazwyczaj, oczywiście nie zawsze, te słowa występują razem, właśnie sturmfreie Bude oznacza wolna chata, ale możemy jak najbardziej powiedzieć też ich habe sturmfrei. To też będzie oznaczało, że no, mamy tą wolną chatę. I jeszcze zwróćmy uwagę na to wyrażenie ich schmeiße eine Party. Eine Party schmeißen to znaczy urządzać imprezę po prostu, tak bardziej kolokwialnie. Schmeißen to znaczy rzucać, no ale w tym przypadku tak, rzucamy imprezę w domu. No ale dobra, kto robi imprezę, ten robi imprezę. Jak ma wolną chatę, są też tacy, co się uczą, jak mają wolną chatę. No i powiedzmy właśnie coś takiego, że wykorzystuję ten czas, kiedy mam wolny w dom tylko dla siebie, tak, żeby w spokoju się uczyć. Ich nutze die sturmfreie Zeit, um in Ruhe zu lernen. No, a co wy robicie, jak macie tą tak zwaną wolną chatę? Wiecie, co ja robię? Ja wtedy sprzątam. Już jestem w tym wieku, że już ani się nie uczę, ani nie robię imprez, tylko sprzątam, jak mam święty spokój.
No i ostatnie słowo, a w zasadzie takie dwa słowa na dzisiaj, to doppelt gemoppelt. Doppelt oznacza podwójny, a gemoppelt, nie wiem, to chyba raczej nic nie oznacza. Nic mi nie wiadomo na ten temat, żeby to słowo coś oznaczało. Nikt z moich znajomych też nic nie wie na ten temat. Jeżeli wy wiecie, co znaczy gemoppelt, dajcie znać, ale nie sądzę, żeby to coś oznaczało. Podejrzewam, że tak po prostu było do rymu, to ktoś takie słowo wymyślił. No i co to znaczy? Doppelt gemoppelt to takie nasze masło maślane. Na przykład kaltes Eis ist doppelt gemoppelt, no, czyli tak się nie mówi zimny lód, bo to jest masło maślane. Może być albo zimny, albo lód, albo możemy powiedzieć też komuś, dlaczego mówisz biały śnieg? To jest przecież masło maślane. Warum sagst du weißer Schnee? Das ist doppelt gemoppelt. No bo wiadomo, śnieg może być tylko biały. Raczej, chyba tak mi się wydaje. Ja mieszkam na Śląsku. Śmiejemy się, że tutaj pada nawet czarny śnieg. Oczywiście to jest nieprawda. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki Wam, że zostaliście ze mną do końca. Dajcie znać, czy znaliście te słowa. Dajcie znać, jakie jeszcze znacie takie fajne niemieckie słowa. Mnie bardzo fascynuje wyszukiwanie takich słów i tworzenie z nimi zdań. Notabene też bardzo Wam polecam. Twórzcie zdania z nowo poznanymi słowami, ponieważ jest to najlepsza metoda na naukę języka obcego. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki Wam, że zostaliście ze mną do końca i zapraszam Was do kolejnych filmów. Cześć!